Witam serdecznie. Z tej strony Chimek z kanału Gazetki i Promocje. Gdyby komuś to umknęło, śpieszę poinformować, że ten tydzień będzie nieco krótszy niż zwykle i co najmniej czwartek będzie dniem wolnym od pracy. Kto się odpowiednio zakręci, to jest w stanie sobie zrobić długi weekend, poświęcając dzień urlopu w najbliższy piątek. Wydaje mi się, że takich osób jest całkiem sporo, bo wokół co rusz spotykam osoby, które w tym okresie nie tylko planują skorzystać z długiego weekendu, ale wręcz wybierają się na wczasy. Czerwiec jest dobrym na to okresem, bo pogoda jest sprzyjająca, a wakacyjne miejscowości nie są jeszcze zbyt tłoczne. Do tego długie dni zachęcają do spędzania wieczorów na świeżym powietrzu. Miłośników wakacji w czerwcu jest więc całkiem sporo. Nie każdy jednak może sobie na to pozwolić, bo chociażby wakacje w szkole dopiero się zaczną. Kogo jednak nie trzymają w domu obowiązki, może sobie wyskoczyć w tym okresie przynajmniej na te kilka dni. Albo i sympatycznie spędzić ten czas w domu, a szczególnie gdy ktoś ma ogród i pasję z nim związaną. Z tym wszystkim poniekąd związana jest też najnowsza oferta Lidla, która właśnie pojawiła się w formie nowego katalogu. Myślę, że spełni ona oczekiwania wszystkich bez względu na to, jak lubią spędzać lato, a może nawet i tych, którzy wolą zimę. Ja w każdym razie życzę Państwu zrealizowania planów na długi weekend i udanych zakupów w Lidlu. Mam też nadzieję, że niechybnie się spotkamy ponownie na kanale Gazetki i Promocje. Zatem słonecznego dnia i do usłyszenia.